Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wgrać moda na O P R G X. Jeż- Jeżeli chcecie więcej poradników, to wpiszcie w komentarzu, jaki chcecie poradnik i... No i dajcie, dajcie łapkę w górę i suba. No to tak. O- Odpalacie O P R G X, to jest wiadome. Tutaj macie jakąś tapetę. I tak. Klikacie zakładkę Mods. Sklep. To się otwiera nowa karta. Mm, idziecie do Minecraft. Tutaj klikacie zainstaluj, bo już to mam. No i zamykacie to. Tworzycie nową zakładkę. <coughs> Klikacie moc i to macie. I tutaj macie łatwą strasznie konfigurację i patrzcie. Nie wiem, czy to słychać, ale tu jest taki, widzicie, oczywiście zielony motyw. Jak się tworzy zakładkę, to jest zarąbisty dźwięk Endermana. I od razu się wam tapeta zmienia. Jak przesuwacie po tym, tym, to macie takie, takie, można powiedzieć, strzelanie z łuku, widzowie. No i takie coś macie. A jak zamykacie, mi się akurat nie podoba ten dźwięk zamykania. Taki strasznie głośny. Y, są shadersy, jest tapeta, muzyka w tle. I muzyka w tle nie działa. Chociaż działa. Jest muzyka z Minecrafta. Ale ja nienawidzę muzyki z Minecrafta, więc proszę, pyk i nie ma muzyki. Jeżeli chcecie więcej poradników, to piszcie. No i co, siema.